Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj jedziemy z Pieszyc w stronę Rościszowa. W Rościszowie z moich informacji jest odbicie w stronę Przełęczy Walimskiej. Nie trzeba jechać główną asfaltową drogą, tylko można spokojnie pojechać drogą szutrową, drogą leśną. Taki mam plan i chcę ją spenetrować. Jeszcze tam nie byłem, zatem zapraszam do oglądania. Jesteśmy na drodze z Pieszyc do Rościszowa. Przed nami powoli pojawiają się Góry Sowie. Za chwilę miniemy ostatnie zabudowania. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że za chwilę po lewej stronie ujrzymy wieżę wiertniczą. Jest to wieża wiertnicza firmy, która w tej chwili pomiędzy Pieszycami a Rościszowem poszukuje wód termalnych. Prawdopodobnie te wody termalne zostały już znalezione. Gdyby się okazało, że faktycznie można je wykorzystać, będzie to naprawdę kolejna ciekawa atrakcja turystyczna.
I jesteśmy w Rościszowie. Natomiast jedziemy nową drogą. Jest to droga, która biegnie równolegle do starej drogi na Przełęcz Walimską. I jest to taka boczna droga dojazdowa do miejsc, do niektórych nowych zabudowań. Ale bardzo, naprawdę bardzo fajnie wygląda. Jest w bardzo dobrym stanie. Nie, przede wszystkim nie ma ruchu samochodowego, co się fajnie sprawdza. Tam na dole widzimy drogę tą starą. Sprawdzimy, dokąd ona prowadzi. Ale patrzcie, ile nowych budynków powstaje. A podobno mamy kryzys. No i niestety asfalt się kończy. Można było się tego spodziewać. No niestety Rościszów nie należy do najbogatszych miejscowości. Podobnie jak same Pieszyce. I droga się zaczyna psuć. Ale cóż, trzeba jechać dalej. Jadąc dalej tą trasą, dojeżdżam do oznakowania rowerowego Czerwony szlak rowerowy. Droga prowadzi dalej szutrem. Wprawdzie trochę się poprawił, ponieważ wcześniej było straszne błoto. Możecie za chwilę zobaczyć przebitkę na rower, no po prostu masakra. I powoli kończy się droga szutrowa i dojeżdżamy do asfaltu.
Teraz musimy skręcić w prawo, żeby wyjechać na drogę główną, która prowadzi asfaltem na Przełęcz Walimską. Stąd będziemy się kierować zaledwie jakieś trzysta, może czterysta metrów asfaltem, po czym będziemy wjeżdżać na yy, tą wspomnianą na początku filmu drogę, którą chcemy spenetrować. Zatem widać, że samego stricte asfaltu w tej chwili naprawdę jest niedużo w naszej podróży. Po lewej stronie będziemy mijać dawny hotel. Hotel, który się nazywał Kasztel. Bardzo duży obiekt, ładny, z dużymi możliwościami turystycznymi, natomiast niestety w tej chwili stoi opustoszały. Jest nieużytkowany, nikt z niego nie korzysta. I jak można zauważyć po tablicy, jest to zabytek pod ochroną. A nam jedna taka pętla, na której kończy się przystankiem autobusowym. Przystanek autobusowy ostatni w Rościszowie. Dalej już autobusy nie jeżdżą w góry, więc gdyby ktoś chciał podróżować pieszo, to ostatnią miejską komunikacją może się dostać za chwilę w to miejsce. O. Proszę bardzo, autobus nawet stoi i czeka. Tyle tylko, że to jest autobus powrotny. A my jedziemy jeszcze wyżej i tam będziemy zjeżdżać w drogę szutrową, która ma nas dowieść przynajmniej na wysokość Przełęczy Walimskiej. Tak mówią źródła miejscowe. Natomiast co się okaże, to będziemy wiedzieli dopiero, jak nią przejedziemy. Notabene z tego, co wiem i się orientuję, to ta droga prowadzi przynajmniej na samym początku tuż za kasztelem właśnie. Tylko za kasztelem z drugiej strony, bo kasztel stoi na takim lekkim wzniesieniu. My teraz zrobiliśmy pętlę. Objeżdżamy go dookoła. Zaraz będziemy go mieli po lewej stronie, w dole, tak? I my Będziemy zjeżdżać z tej asfaltowej drogi i kierować się na szuter. I mijać właśnie kasztel z lewej strony. Niestety nigdzie go nie widzę na razie, ale za chwilę pewnie gdzieś nam się pojawi. O, my tutaj skręcamy. Rościszów się kończy. A, jest nawet tablica, teren ośrodka Kasztel. Natomiast samego budynku nie widać. A my jedziemy pod słońce w tamtą stronę. Tutaj biegnie szlak rowerowy. I widać czarny szlak rowerowy M T B. Strefa M T B Góry Sowie. No i mamy rozwidlenie. Możemy jechać prosto i w prawo. Niestety internet mi się skończył jakiś czas temu. Jakoś z, z braku czasu i z lenistwa go nie odblokowałem. I w tej chwili nie wiem, gdzie mam jechać. I zmysł podróżnika chyba mnie nie zawiódł, ponieważ pojechałem na wprost czerwonym szlakiem turystycznym wędrówki pieszej. Natomiast yy, w tej chwili wyjechałem z lasu i ponownie znalazłem czerwony szlak rowerowy, co może świadczyć o tym, że Faktycznie znalazłem się w dobrym miejscu. Strasznie tutaj wieje, dlatego nagranie może być słabe. W tej chwili zbieram na mikrofon z tak zwanym martwym kotem, żeby móc lepiej nagrywać, więc niedługo te filmy będą trochę lepsze. Ponownie wyjechałem z lasu na przepiękną polanę i proszę bardzo, dom. I to nie jeden, bo tutaj zaraz drugi turystyczny, a tam w oddali widać wieżę od przekaźnika na Wielkiej Sowie. Wieży widokowej nie widać, bo jest za niska, natomiast wieżę przekaźnikową widać doskonale. I proszę bardzo, kawałek dalej za domami okazuje się, że znalazłem się na... Jest drogowskaz i znalazłem się na Polanie Potoczkowej. Stąd mamy pięćdziesiąt pięć minut niebieskim szlakiem na Wielką Sowę lub trzydzieści dwie godziny piętnaście czerwonym szlakiem na piechotę w stronę Pieszyc. Natomiast jest tutaj jeszcze zejście w dół w stronę właśnie Przełęczy Walimskiej. O ile ja się dobrze orientuję, to rozdroże nad Modlęcinem to jest tuż pod Przełęczą Walimską, a tam mamy zaledwie dziesięć minut, co rowerem to jest zapewne pięć minut. I to był mój cel podróży, tak przynajmniej mi się wydaje, że tam powinienem dotrzeć, taki miałem plan. Natomiast czy to tam prowadzi do końca, to się okaże ostatecznie za chwilę. Natomiast w tej chwili czas zrobić przerwę na kawę. Miejsce fajne. Trochę mniej wieje z tej strony, bo las zasłania, dlatego pijemy kawę. Kawę popijam. Pogoda sprzyja, słonko pięknie świeci, przez chwilę przestało wiać, więc postanowiłem nagrać fragment, żeby wam powiedzieć trochę więcej o tej trasie. Trasa jest ciekawa, nietypowa, rzadko uczęszczana, jak się okazuje, przez turystów, bo ja sam mieszkam tutaj już prawie czterdzieści lat i tą trasą nigdy nie szedłem, nie jechałem.
A jest blisko, jest fajna, nie ma dużych przewyższeń, trudnych podjazdów. Cały czas prowadzona głównie drogą szutrową, fragmentem z kostki granitowej, aczkolwiek bardzo krótki, bo on się tam skończył po około dwustu metrach. Fragmentami, szlakiem pieszym, ale takim no, do przejazdu rowerem bez problemu. I docieramy w, w tą trasą aż na y, polanę pod Potoczkiem, tak zwaną polanę potoczkową. I stąd możemy iść dalej na Wielką Sowę. Natomiast ja będę dzisiaj już wracał w dół, ponieważ mam trochę za mało czasu, ale jeszcze myślę, że ten teren spenetruję i pojadę kiedyś dalej, żeby zobaczyć, czy faktycznie stąd da się dojechać rowerem na Wielką Sowę. Bo to byłaby naprawdę fajna trasa, ponieważ te dotychczasowe, którymi jeździłem, to w trzech czwartych w zasadzie mm, obejmowały drogi asfaltowe. A jednak wiadomo, na drogach asfaltowych jest trochę większy ruch samochodowy, jest trochę mniej bezpieczniej, a przede wszystkim jest też, yy, są też gorsze widoki, bo jednak no, droga w lesie, szutrowa, kontakt z przyrodą to jest to, co lubię i co mi sprawia przyjemność i mnie relaksuje. I faktycznie, tak jak myślałem, zjeżdżamy w miejsce, gdzie kiedyś była stacja dolna wyciągu na Wielką Sowę. Jest mały zbiorniczek wodny, taki staw, który prawdopodobnie służył do naśnieżania tego wyciągu. W tej chwili trwają ciągle prace i ustalenia polityczne między włodarzami miast i gmin z okolicy, żeby ten wyciąg uruchomić. Już była szansa, że ma powstać.
Natomiast okazało się, że niestety inwestor za długo czekał na pozwolenia, się wycofał. Miasto przejęło Pieszyce teraz dokumentację projektową tego wyciągu. Być może coś ruszy w końcu i będziemy mieli tutaj stację dolną wyciągu na Wielką Sowę, co by na pewno bardzo zachęciło i turystów do odwiedzania Gór Sowich i ten ruch turystyczny by tutaj ożył. Udało mi się zejść, ale powiem wam, że tu szklanka jest niemiłosierna, naprawdę. Tu się nogi tak rozjeżdżają, że masakra. W tej chwili chciałem wam pokazać ten szlak. Co ja mówię, nie szlak, tylko stok narciarski. On jest tutaj po lewej stronie. No niestety jest zarośnięty, coraz bardziej las go zabiera, bo już ja przynajmniej nie pamiętam, żeby on działał i był sprawny, więc on myślę, że ze spokojnie ze dwadzieścia lat jest nieużywany, jak nie dłużej. W związku z tym, no niestety wymaga potężnych nakładów finansowych, żeby go odbudować i móc na nowo wykorzystać. I tak jak się spodziewałem, zjechaliśmy dokładnie w tym miejscu, w którym chciałem. Jesteśmy przy drodze głównej Rościszów, Przełęcz Walimska i dalej Walim. Tam z tyłu ta droga biegnie, proszę, można spojrzeć. Natomiast gdybyś, gdybym nie skręcił wcześniej w prawo, to bylibyśmy dokładnie przy tym zjeździe, o którym wspominałem, czyli tuż pod samą Przełęczą Walimską. Natomiast no to już nie było w moją stronę, więc stwierdziłem, że jedziemy w dół. Jesteśmy na takim parkingu, na którym można sobie swobodnie postawić auto i pójść dalej w stronę starego wyciągu na Wielką Sowę. Ja w tej chwili wsiadam na moją maszynę i jadę w dół w stronę Pieszyc.
No i dojechałem na miejsce, jestem z powrotem. Nie było tak źle. Trochę zimno przy zjazdach, bo to wiadomo, duże prędkości jak zawsze. Natomiast jeżeli film Ci się podobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żebyś zobaczył następne moje wyprawy. To do zobaczenia na kanale.